Nie znam się, ale się wypowiem. Siemanko, witam cię bardzo serdecznie na moim kanale. Drama BORBOB versus Turpad. Moim zdaniem nie musiałoby to po prostu być, się pojawić na polskim YouTubie, dlatego że e, tak myślę, że gdyby BORBOB się po prostu e, zainteresował kanałem, który się nazywa Gimby nie znają, i gdyby BORBOB się zainteresował po prostu tymi prawami obowiązującymi na polskim YouTubie, to tego wszystkiego by nie było. I nie musiałby dupy spinać o to, że Turpad mu e, zdjął jakieś filmy. Tur, Turpad i miał prawo, żeby sobie zastrzec to, to hasełko, Gimby nie znają, no ale co ja się tam znam, nie? W sumie. Nie znam się, ale się wypowiem. No. Dobra, zaraz będzie hejt i tak u mnie na kanale pod tym filmikiem. E, także przy okazji, korzystając z tego, że będzie i tak ten hejt, to możecie się od razu hejterki przypierdolić do tego, że nie umiem kluczować i mój obraz jest straszny. Szumi totalnie. Dobra. Z mojej strony tyle. Zostaw łapkę. Jak chcesz, daj suba. Kliknij dzwoneczek. Będzie git. Na razie.